Orędzie Maryi, Królowej Pokoju, przekazane do Pedro Regis dwudziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Kochane dzieci, odwagi! Nie pozwólcie, by wróg Boga zwyciężył w waszym życiu. Należycie do Pana i tylko za Nim macie podążać i tylko Jemu macie służyć. Jeśli będziecie czuć się słabi, szukajcie sił w modlitwie i w słowach mojego Jezusa. Jeśli przydarzy się wam upaść, podajcie mi wasze ręce, a ja wam pomogę. Przyjdą trudne czasy dla was. Módlcie się. Siła modlitwy poprowadzi was do zwycięstwa. Ludzkość chodzi ślepa duchowo i moje biedne dzieci chodzą ścieżkami samozniszczenia, które ludzie przygotowali swoimi własnymi rękami. Słuchajcie mnie, nie odrywajcie się od drogi, którą wam wskazałam.